Marek Wawro, artysta plastyk z Kielc. Przyjechałem tu do Olkusza, do Galerii Sztuki Współczesnej z wystawą zatytułowaną Interior Cube. Jest to wystawa, która mówi o takiej przestrzeni e, mentalnej artysty, e, w której to przestrzeni rzeczy, które działy się i te, które się aktualnie dzieje, i te, które się mogą dziać, hipotetycznie znajdują odzwierciedlenie w pracach. I takimi pracami są tutaj prace, które Państwo widzicie tutaj za moimi plecami, prace na przykład poświęcone bardzo takim trudnym, bardzo takim eschatologicznym sprawom, jak odejście kogoś bardzo bliskiego, czyli o sprawach mówiących o rzeczach ostatecznych. Jest działanie artystyczne, które mówi też o interior, zatytułowany Interior Empatii, czyli interior empatia, która mówi też o sprawach związanych z taką współczuciem dla rzeczy trudnych, które się dzieją we współczesnym świecie, gdzie człowiek jakby jest często bezradny wobec nieszczęść i nędzy, gdzie można tylko po prostu, jeżeli można człowieka na coś stać, to można go stać tylko na współczucie, co też współczucie nie załatwia żadnej sprawy. Są tu też prace, które jakby dopowiadają tutaj o moją przestrzeń i takim pracą również jest działanie wideo, które prezentujemy tam z tyłu, które przedstawia też znaczenie słów dla mnie bardzo ważnych, które niosą za sobą pewien ładunek emocji, noszą pewną prawdę, noszą pewien ważny dla mnie punkt odniesienia do, do tego, co dzieje się współcześnie. I te gestykulacje twarzy, które wyrażają jakąś ekspresję, jakby stosunek też do wypowiadanych słów. Słowa są wypowiadane bezgłośnie, natomiast mimika świadczy o jej dynamice i jakby ciężarze gatunkowym tych słów. Wszystkie inne prace są dobrane do tej wystawy, właściwie do przestrzeni, jaką dysponuję, dobrane w ten sposób, żeby jakby mogły opowiadać o tym interiorze, o tym świecie wewnętrznym na bardzo różnych mentalnych przestrzeniach. I w związku z tym są tu prace i rysunki, jest tu i malarstwo, jest głowa fotogram, który też jest takim, jak to dawniej, w dawnych czasach ilustrowano postacią, która w postaci były wpisane miasta i tak dalej, różne zdarzenia, które kiedyś miały miejsce, bo chciano w ten sposób wyrazić bezmiar jakby głębi człowieczej. Ja myślę, że ta głowa, ten portret, który jest gdzieś tam za mną, jest takim miejscem, który opowiada, że jest to ta przestrzeń, która bierze początek gdzieś w głowie, a znajduje swoje unaocznienie tutaj w tej sali.